Cześć, witajcie na kanale HurtonTV. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat kamery marki Hikvision. Jest to w sumie kamera, którą możecie rozpoznać po poprzednich odcinkach, a dokładnie dzisiaj skupimy się na konfiguracji zarządzania kolejkami. Są to kamery, które są stosowane w sklepach, że jeżeli przykładowo przez jakiś czas będzie więcej niż pięć osób, kamera będzie mogła właściciela poinformować, że przy kasie numer jeden zbiera się zbyt dużo ludzi i na przykład będzie informacja, żeby otworzyć kolejną kasę. Także zapraszam, pokażę Wam, jak to skonfigurować. Jeżeli chodzi o model kamery, to znajduje się po mojej prawej stronie. Informacje na temat modelu znajdziecie pod, pod filmem oraz linki do najnowszych oprogramowań, do obsługi tej kamery, czyli S A D P i V M S również Wam dorzucimy pod filmem, więc będziecie mogli mieć dostęp do najnowszych oprogramowań. A teraz zajmiemy się programem I V M S cztery dwieście. Jeżeli chodzi o, tutaj jak widzicie, mam podgląd dodany, czyli kamera jest dodana do zarządzania urządzeniami. Wchodzimy sobie konserwacja, zarządzanie, przechodzimy sobie do głównej konfiguracji, działanie, podstawowe ustawienia. Powiększymy sobie obraz. Ok. Ogólnie jeżeli chodzi o kamerę, tak jak Wam wspominałem w poprzednich odcinkach, należy wejść sobie w system, ustawienia systemu, zasób V C A. No i wybieramy potrzebną rzecz, którą chcemy aktualnie dzisiaj nagrać, czyli wybieramy sobie zarządzanie kolejkami. Dajemy zapamiętaj. Zawsze pamiętajcie, że po zmianie pracy kamery ona się będzie musiała zrestartować i ponownie uruchomić. Kamera nam się uruchomiła ponownie, możemy, że tak powiem, przejść do konfiguracji, więc przechodzimy sobie do zarządzania kolejkami. Podgląd nam się z kamery pojawił, więc przechodzimy do konfiguracji. E, bardzo ważna rzecz, musimy sobie tak kliknąć regionalne tworzenie kolejki osób. E, o co w tym dokładnie chodzi? Chodzi o to, że mamy region, który będzie występowała pewna analityka lub będzie zaznaczony obszar. I jeżeli zaznaczymy sobie detekcja czasu oczekiwania i ustawimy czas, po jakim czasie dana osoba lub ilość osób będzie przekraczała li-, ilość, którą ustawimy za chwilę sobie w systemie, będą wychodziły powiadomienia. Dokładnie Wam to za chwilę pokażę. I zaznaczamy sobie czas rzeczywisty, czyli kamera w czasie rzeczywistym będzie liczyła, ile osób jest w danym i danej strefie i po jakim czasie ma wysłać powiadomienie na I V M S cztery dwieście. Więc robimy sobie temat taki. To mamy zaznaczone. Zaznaczamy sobie region.
OK. Yy, możemy sobie, tak, region mamy jeden, czyli mamy jedną strefę, w której będzie kamera, że tak powiem, identyfikowała, ile jest osób. E, region możemy sobie nazwać na przykład, nie wiem, cokolwiek. Tak będzie się nazywała ta nasza strefa. Interwał alarmu ustawmy sobie, nie wiem, pięć sekund. E, wybieramy sobie jeszcze tak, ustawienia regionalnego tworzenia kolejki osób. E, wybieramy sobie teraz tak, e, większa niż wartość graniczna i wybieramy sobie jedna osoba. Czyli jeżeli dojdzie nam zaraz za mną kolejna osoba, kamera powinna wywołać nam alarm i próg alarmu ustawmy sobie dwie sekundy i może ustawmy kolor czerwony. Zapamiętaj. Kamerę mamy ustawioną, więc sprawdźmy, czy algorytm zadziała poprawnie. Więc jak sobie stanę w tym miejscu, to kamera widzi mnie jako jedną osobę. Poproszę mojego kolegę, żeby podszedł. Jak widzimy, system wykrył dwie osoby w kolejce. Ustawiałem w strefie e, powyżej jednej osoby ma alarmować. Jak widzimy, algorytm wykrył, że tworzy się kolejka, jest czas i rozpoznana ilość osób. Tutaj widzimy mnie i kolegę. E, na czerwony, w kwadracie czerwonym jest informacja, że tworzy się kolejka oraz zdjęcie w czasie rzeczywistym. Słuchajcie, jak widzicie, e, konfiguracja jest dosyć prosta. W sytuacji, gdybyście napotkali jakiś problem w konfiguracji, no to zapraszam Was do kontaktu z naszym wsparciem technicznym. No i oczywiście pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z materiałami. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska.